Udalaja. Proszę Państwa, kasztanowatej maści córka ogiera St Jovite i klacz Iopener. Czy ktoś zaoferuje mi 5000 zł? 5000 zł za lot numer 80, lot number 80, 5000 zł, 5000, 5000, 5000, 5000, 5000, 5000, I get 5000, 5000, 5000, 5000, 5000, 5000, 5000, 5, 5, 5, jest 4, 4, 4, ok, 4000, 4000. Czy ktoś, czy mogę poprosić o, jest, 5, tak? 5, dziękuję bardzo. Poproszę o 7000, 7000, 7000. 5 po raz pierwszy, 7, 5 mam tu, 7, 6, 6, 6, 5 mam, ja to tu, 6, u was 6, da? 6, 6 tysięcy, dziękuję bardzo. Mam 6 tysięcy, to dostanę 7, 7 tysięcy, 7 tysięcy, 7 tysięcy, 7 tysięcy, 7 tysięcy, 7, 7, jest 7, dziękuję bardzo. Czy dostanę 8 tysięcy, 8 tysięcy, 8, 8 tysięcy, 8, 8, 7 mam, 8, 8, 8, 8 tysięcy, 8, 8, 8, jest 8, dziękuję bardzo. 9 tysięcy, czy dostanę 9 tysięcy, 8, tutaj mam 9, 9, 9 tysięcy, 9 tysięcy, 9 tysięcy, 9, 9, 9, 8 mam, 9, 9, no niestety, za 9, jest 9, dziękuję bardzo, jest 9 tysięcy. Czy dostanę 10 tysięcy? 9 tysięcy mam, 10 tysięcy, 10,000, 10,000, do 10,000, 10 tysięcy, 10 tysięcy, 9 mam, 10, 10, 10, 10, 10, 10, jest 10, dziękuję bardzo. Czy dostanę w takim razie 11 tysięcy, 11 tysięcy, 10 mam tam, 11, 11, 11, 11, 11 tysięcy, 11, 11, 11, 11, 11, 11, 11, jest 11, dziękuję bardzo. Poproszę o 12 tysięcy, 12 tysięcy, 12, 11 mam tu, 12, 12, 12, 11 mam na środku, 12, jest 12, dziękuję bardzo, 13 tysięcy, 13, 12 mam, 13 tysięcy, 13 tysięcy, 13 tysięcy, 13, 13,000, 13,000, I'm looking for 13,000, 13,000, 12 mam, 13 tysięcy, 13, 13, 13, 13, jest 13, dziękuję bardzo, 14 tysięcy. Mam 14, 13, 14 tysięcy, 14, 14, 14,000, 14,000, 14,000, do 14, 13 mam. Jest 14, dziękuję bardzo, mam 14, czy dostanę 15 tysięcy? 15 tysięcy, 15 tysięcy, 15 tysięcy, 15 tysięcy, 15, 15, 14 mam. 14 mam, 15, jest 15, dziękuję bardzo. 15 po raz pierwszy, 15 po raz drugi, czy 16, jest 16, dziękuję bardzo. 17 tysięcy, dostanę 17 tysięcy, 17 tysięcy, 17, 16 po raz pierwszy, 16 po raz drugi, 17, 17, 16 po raz pierwszy, 16 po raz drugi i 16 po raz trzeci. Gratulujemy.